Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Olej i kolejny odcinek z Raymana. W dzisiejszym odcinku wybieramy się na Moczary Przebudzenia. Zobaczymy, jakie zło się tam przebudziło. Nie, no dobra, tak naprawdę to po prostu zaczynamy. Skaczemy do naszego potwora z Loch Ness <coughs> i zobaczymy, co się stanie. W poprzednim odcinku nasz Rayman na własnej skórze poczuł, jak to jest walczyć z piratami. Dzisiaj zobaczymy, jakie niebezpieczeństwa go czekają. W sumie ten poziom wygląda... Ła. Ten poziom wygląda na mniej przyjazny niż poprzedni. Chciałem się podrapać po nosie. No ale myślę, że jakoś nam dobrze pójdzie. W końcu dopiero drugi poziom. Wiesz, co to jest? Jakieś duchy? Tak, to chyba są duchy. Nie wiem czego, ale... Aha. Jezu, co to jest? Skaczące oczy. Bardzo ma pan sympatyczny głos. No cóż. Wielki gadający kartofel nie chciał nas... O Jezu. Wielki gadający kartofel nie chciał nas wpuścić do tamtej lokacji, bo nie znamy jej nazwy. W sumie nawet dobrze, bo nie wiem, czy chciałbym się za bardzo z tym panem kartoflem spoufalać. Nie wyglądał on zbyt przyjaźnie. Dobra, idziemy. <coughs> Jestem ciekaw, jak zdobyć tamtego lumsa. No nie wiem, nie będę próbował, bo mam pełne życie. Gdzie widzimy klatkę. Checkpoint. O. Jakie się wdzięczy Raymanie. To jest sam, czyli to jest jakiś wąż, rozumiem. O, skręcił sobie kark. Gratulacje, ziom. A ta, zapomniałem, że ja czterech masek szukam. No, typowe. Kolejna osoba, która mi za bardzo nie pomoże. A, zapomniałem całkiem jeszcze o Globoxie. Zabrali go gdzieś na drugą stronę bagien. Jeżeli chcesz, mogę ci pomóc się tam dostać. Aha, czyli rozumiem, że mam cię strzelać w głowę. Skoro tak chcesz. Twój wybór. Ja nie będę wybrzydzał. Wow. A, pamiętam! To jest poziom z nartami wodnymi, tylko że bez nart. Ała, piranie.
Wow, coś mnie tu chce... Ej, przycisk! Nie wiem, co mi ten przycisk otworzył, ale... Jezu! <laughs> Masakra. Uważam, że tu będzie bardzo ciekawie. O, klatka, jak się jest... A, po prostu się w nie wjeżdża. O. Czy mi się wydaje, czy mi pasek życia urósł? Ale to wtedy by oznaczało, że pasek życia rośnie wtedy jak... Wcale nie jak zbierzemy wszystkie klatki na poziomie, tylko jak zbierzemy określoną ilość klatek. Tylko nie wiem ile. Czy to była 10. moja klatka? No nie wiem, będę musiał to potem sprawdzić. Po nagraniu. Dobra, koniec tego etapu. <coughs> Idziemy na drugi etap. Moczar przebudzenia. Dobra. Wow, bomba. Bomby już... O. Bomby już poznaliśmy. Ała! Lol. <sighs> No taki fail. Mały. Trochę mnie mną potargało za bardzo. Stąd już zebraliśmy... Tak. Stąd już zebraliśmy balumsy, więc ja tam nawet nie idę. No! <clears throat> Fajnie, że mi mnie... Nie wiem, jak mam tamtego lumsa zdobyć, ale na pewno będę próbował. Bo tak jak mówiłem na początku, chcę w każdej lokacji zdobyć wszystkie lumsy i wszystkie klatki. W tej lokacji mamy o tyle... O, udało się nawet. <coughs> W tej lokacji mamy... Ale przynajmniej lumsa zebrałem. W tej lokacji mamy o tyle lepiej, że nie mamy żadnej zablokowanej klatki, więc w tej lokacji możemy 100% zebrać punktów. Znaczy 100%. Po prostu zdobyć 100% tej lokacji. Jest możliwe. Pirania, spadaj, spadaj. Dlatego postaram się... <clears throat> Oj. Hopsa, no. Noż kurde, serio. Ja nie wiem jak... Jeszcze raz. Od samego początku się zaczyna. Dajesz, Rayman, dajesz na swoich nartach wodnych. Znaczy, nie wiem, czemu ciągle nazywam to narty wodne, jak tam nawet nart nie ma. Na swoich wodnych, dmuchanych butach. Ta pirania nie wiem, po co tutaj jest. Ja nie wiem, czy ona w ogóle może mnie trafić. Jak się tam dostać? Aha. Noż kurczę, serio. Jeszcze raz, bo ja chcę ten... Mhm.
<coughs> Co, rozumiem, czy to jest koniec poziomu?
Yellow, money.
To jest ostatnia klatka na tym poziomie, piąta. Z tego co ogarniam, to zawsze w ostatniej klatce są ten shieni, który prowadzą nas do końca poziomu.
It's you do, yeah.
Ale niestety J. Nie zebraliśmy wszystkich lumsów, dlatego sorry Rayman, ale muszę cię poświęcić. Żebym tylko potem tego nie przeklął i na przykład nie umarł 20 razy po drodze. <clears throat> 43 lumsy. Zgubiłem 7. To znaczy właściwie to zgubiłem 3, bo jeden z tego co pamiętam był uśmiechnięty lums, czyli warty 5. Czy potrzebujesz mi jeszcze tego i dwa inne gdzieś tutaj były? Tutaj są dwa. Noż nie wierzę. Dobra, tego zebraliśmy. Jeszcze tamte dwa jakoś muszę zebrać, nie wiem za bardzo jak. No ale już chcę mieć 100%. To jest łatwe w tym poziomie. Dwa lumsy. W strasznie beznadziejnym miejscu są. Dobra. Spadaj, piranio. Tylko mi ekran zasłaniasz. Jakoś tutaj muszę... Kurczę. Dobra, wiecie co? Ja nie chcę was zamęczać za bardzo tym poziomem. Ja po prostu to sobie potem przejdę poza nagraniem jeszcze raz. I zdobędę te lumsy, tylko że po prostu <clears throat> nie chcę tego teraz 20 razy nagrywać. Tak, na szczęście filmik nam się już drugi raz nie pokazał. Klatki nie potrafię zbić. Hop. Hop. Tak, tak jak myślałem. To był ten Shien. Kurczę, szkoda mi trochę tych lumsów. No nieważne. Postaram się zdobyć te brakujące lumsy w następnym odcinku, żeby już były po prostu. Moczary przebudzenia. Przepraszam, Rayman, że jesteś smutny i nie ma bonusowego levelu. Obiecuję ci, że będzie następnym razem. Nie załamuj się tak. Zapisać grę tak. Enter. I co nas czeka następne? Bagno. <coughs> No w sumie bardzo uroczo. Najpierw moczary, teraz bagno. Nie no, spoko. Ale na bagno pójdziemy już w następnym odcinku. Dzięki za oglądanie i trzymajcie się. Do usłyszenia następnym razem. Chciałem powiedzieć do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć.